Siemaneczko, z tej strony Lukas, witam was w nowym odcinku na kanale G4. Z moim kodem promocyjnym Lukas macie 5% bonusu do wpłaty oraz jeżeli jesteście pierwszy raz na stronie, to macie milspeka za friko, my sobie go otworzymy, oczywiście przetestujemy, co dzisiaj nam z niego wyleci. Wyleciał nam Glock Katakumby w stanie Field Tested, złoty 44, całkiem niezły traf, całkiem stary skin. Także pamiętajcie, że strona jest dla osób pełnoletnich oczywiście i że możecie właśnie sobie taką skrzynkę otworzyć i może wam wylecieć gorszy skin. On mi na przykład wyleciały drugi raz katakumby z rzędu, no to już jest naprawdę niska szansa na to. Otworzymy sobie też dzienną skrzynkę, która jest dostępna co 24 godziny lub co 20 godzin, zależnie od poziomu tej skrzynki. No i macie dostępne skiny, skrzynki, bonusy do wpłat i exp. A nam wlatuje Asimov za 8,40, bardzo fajnie. Bardzo fajnie, dobry dropik. Zostawimy sobie tą petkę, możemy wypłacę sobie. Otworzymy sobie tę skrzynkę expa, czyli wbijacie sobie poziom. No i możecie taką skrzynkę sobie to otworzyć co 6 godzin, także fajnie. Jak ktoś sobie wyliczy, to może <laughs> otworzyć co 4 razy dziennie, ale wiadomo, sen też jest potrzebny, także grajcie rozsądnie. A nam wylatuje ze skrzynki 5-7 Monkey Business za 8,40 również. Czyli dzisiaj mamy 8,40 jako główny temat kwoty. Pamiętajcie, że jest event, są skrzynki Game Case, Destiny Case. Nawet sobie przetestujemy może. Otwórzmy sobie może, ojeja, niezły drop za 120 zł skrzynka. <clears throat> Coś te najdroższe w eventach jakoś tak słabo oddawałem zawsze. No, 600 wydałem, a miałem 160, no nieźle. Także użyjemy sobie to Destiny Case. Mamy 3000 punktów prawie, no to użyjemy wszystko. I uwaga, otworzymy sobie. Zobaczymy, co nam to może wylecieć. Widziałem 11, widziałem 8, a nam wlatuje 9, 20. No tak po środku, całkiem nieźle. A dzisiaj jest taki odcinek specjalny, bo są ze mną goście i goście się przywitają teraz, czyli Hubercik i Serox.
Siemano.
To ja.
No, także chłopaki są ze mną i plan jest taki, że najpierw okradam Sebastiana z pieniędzy, z 5 zł, a potem Hubercik robi bitwy. No i zobaczymy, co to on tutaj wykręci. Także
Ja bym chciał jeszcze widzowie powiedzieć, że odkryłem, że mam takie coś jak GameStony i mam jeszcze kolejne 4 zł, więc budżet na dzisiaj to jest 9,85.
kurde, widzisz Seba, skorzystałeś z eventu, no i masz więcej siana. Bardzo dobrze. Też przed chwilą wymieniałem sobie gemstony. Miałem prawie 3000 i wyleciał mi skin za 9,20. Także tak chyba po środku, bo mogło być gorzej, mogło być lepiej. A no cóż.
No to nice, to nice, to nice.
O, jeszcze jest z nami Jaj. Jaj, przywitaj się, jesteś na odcinku.
Siemano.
No i tak.
Dobrze, Łukasz, to Może zrób jakąś bitwę.
Okej, myślałem, że ty chcesz sobie wybrać, jak chcesz stracić pieniądze, ale...
Nie, ty robisz bitwę, a Hubert ci powie, jakie skrzynki masz dodać.
Okej. Okej. Na bitwę z tobą też.
No, mocny temat. Tak, jak najbardziej.
Dobra, mocny. Dobra, Hubercik. Jaki mamy budżet? 8 zł czy 9?
9,85 aż.
Dobra.
No to
Dobra.
najlepsze skrzyneczki.
Te.
Dwa łącupony.
Dobra.
Jeszcze jeden farming zmieści się w budżecie.
Farmit. Zmieści się. A i co jeszcze do tego? Bo mamy dwa wancupony, Farmit i...
I dwa goldstony. Dałeś?
A, nie słyszałem, sorki. Tak, 9,40. To chyba tyle masz, prawda? Ty miałeś tam więcej nawet troszeczkę.
No mam 9,85.
Dobra, i gramy na dwie osoby, czy...
No.
Na dwie, bo ja bym chciał... Ej, bo kurczę, jeszcze w ekwipunku mam kałaszka za 5 zł, ale dobra, no zróbmy najpierw tą jedną bitwę, nie zauważyłem tego.
<laughs> Dobra, dobra.
Dobra.
No to tworzę prywatną. Na chwilę muszę tutaj zmienić tak, żeby sobie skopiować link, żeby wysłać do Sebusia.
No i popatrzę na to BMW 4 siódmej.
Ajajaj. No BMW jest na czacie.
Dobra, dołączam.
Dołączaj. Jest.
I jeszcze 6 zł nam zostało budżetu i będzie więcej, bo wygram jeszcze tą bitwę, nie?
Oczywiście, że tak. Ja ci tego z całego serca życzę. Wow. No pierwszy drop. Powiem tak, że...
No, jest konkretnie.
Konkretny. O, to jest drogie. 3 złote chyba.
O, ulala.
A, widzisz. Znawca. Znawca. Oj, znowu 3 złote ponad.
O, ale leci. I teraz Tomek.
Tomek.
Oddaj coś mi.
Tomaszu. Dla mnie oddał Tomasz.
Oj, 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 Tomek.
Widać, że współpraca jest posiadana.
Widać, że jakieś tu... Moje?
Mary Bajery. Twoje, twoje.
Chyba moje.
Brawo, Seba. No i kurde, 15 zł.
No i widzowie, mamy 15 zł i w ten oto sposób mamy 21.
Wow. Ej, dobra, to chyba
Już to sprzedajemy od razu. Cyk i sprzedaj wszystko. No dobra, czyli mój budżet jest 21, 21.
cały odcinek będzie z Sebą. Dawaj, Hubercik. Lecisz. 21, 20.
Dobra, to lecimy do przodu.
Ej, ale zróbmy zadychę? Zadychę, zadychę.
Okej, okej.
Dobra.
Plus minus, żebyśmy jeszcze dwie bitewki zrobili, nie?
Dobrze. Idealnie będzie. Tu, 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 tu.
Dodałeś?
A jaką? Bo nie słyszałem.
Dwa momenty.
One moment, dobra, gdzie one to są? Oj, to jest dobra skrzynka, jak wydropi coś. Procentówka. I Goldstone pewnie, co?
Dobra, i Goldsona.
A, <laughs> wiedziałem. Wiedziałem. Dobra, tworzymy bitwę. Tyk. Tutaj już kopiuję. I już wysyłam do Seby na Discordzika. Pyk. Dawaj, Seba. I good luck, have fun.
A jak? Widzowie, wygrałem kolejną bitwę.
On już przewiduje przyszłość po prostu. Ej, dobra. Ty chyba naprawdę przewiduje przyszłość. No i szkoda, że tylko oddały raz. No ale winek, no.
Okej.
Winek.
No ale to i tak na minus?
Nie, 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 jest na plus, lekki.
A jest, złotóweczka 28, pewnie.
<laughs> Możesz w sumie zrobić w sumie live'a Hubercikowi, żeby też widział, co tam ci dropi i mi.
No zawsze to.
Odcinek se obejrzy, daj se spokój.
A, na, tak.
Właśnie, bez spoileru.
Tak, tak.
No właśnie.
Czuję, że na pewno obejrzy. Czuję, że na pewno obejrzy.
No.
Dobra, no.
Dobra, to nie, żeby było ciekawiej,
Trzeba poddymić, trzeba.
bo widzowie czują niedosyt. Hubert, mamy w budżecie 22,49 i taką bitwę musisz zrobić.
Dobra, 22 ile?
All in. 22,49.
4 razy co?
3 razy Mag 10.
Dobra, o kurde.
O nie.
Wow, to już mamy 22 zł. 40.
3 razy, nie 4.
A, okej. Dobra. 16,80.
I jeszcze do tego Mag 7 skrzyneczkę.
Wow.
I to jest, widzowie, bitwa, którą właśnie przegrywam.
22,80. Zgadza się? Masz tyle, Seba?
Nie, mam 22,49.
No.
Ach, kur...
Okej, no to zamiast Restricted.
Zamiast czego? Jeszcze raz?
Zamiast Maga 7 dodaję Restricted.
Dobra. A Restricted tyle samo kosztuje.
Ale to odda.
Tyle samo kosztuje.
Co jest?
Ale strollowałeś.
Ha, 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 ha. Ha, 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 ha.
No to Szymonka.
O, totalną procentówę. No i to mi się podoba.
O.
Mi na live z tego poleciała kosa, także
Nie lubię procentówek.
I będziesz...
będzie dobrze, Seba.
Nie będzie.
No to jeszcze Once Upona jak dodaję.
O, no dobra, to tworzę jeszcze jedną na szybko. Tak tego Once Upona może na początek dam. Żeby był, o. No i teraz idealnie jest, można Sebusia wyzerować. Dobra, stworzymy kolejną bitwę. Tamta niech sobie wisi na razie. Będzie nasza słodka tajemnica. Już wysyłam ci, Seba. Cyk. No i to jest czas sądu.
To jest, widzowie, czas przegrany.
Oczywiście trzymamy kciuki za tutaj Sebastiana. Wszyscy razem. Wszyscy wspólnie trzymamy kciuki za Sebusia. Okej.
Zaczyna się.
Złoto 80 dla mnie, ale spokojnie. Procentówka Ziobro zaskoczenia nie oddała. Bo tam jest chyba 97% na to, że nie odda.
Także tak to widzowie było.
Oj, oj, oj.
Hubert, tym razem to ci powiem.
Oj, oj, oj.
No, super Hubert jesteś.
Oj, oj, oj.
Super. Dobra robota.
Oj, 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 oj. Nie będzie profitu nawet. No nie. 12 zł tylko.
Super Hubert.
No niestety.
No co no.
Raz się przegrywa, raz się przegrywa.
Niestety no. Musiał cię jakoś w końcu uwalić. Dobrze to zrobił Hubercik. Dobra, pogadamy po odcinku, ci tam prześlę coś.
Mogłem 22 zł dla widza mieć.
No i co? No i to tyle chyba. Zostawcie łapkę w górę, subika, komentarz. No i co chłopaki, pożegnajcie się.
Ta.
Cześć, cześć.
No dobra, startujemy ligę, nie?
Papa, tak.
Nara.
Dobranoc.
Siema, yo.
<laughs>
<laughs>